W dzisiejszym odcinku jazdy próbnej zajrzymy do Piotrkowa Trybunalskiego, aby odwiedzić motocyklowy klub Quo Vadis. W dzisiejszym odcinku jazdy próbnej jest ze mną Tomasz Bubas, prezes Piotrkowskiego Klubu Motocyklowego Quo Vadis. I specjalnie dla Was, drodzy widzowie, zjawiliśmy się tutaj na Waszym piotrkowskim rynku, aby pokazać część motocykli, które posiadacie.
Zgadza się. Witam Państwa serdecznie. To są motocykle, które są tylko częścią naszego klubu, no bo wiadoma sprawa, że ciężko jest zorganizować wszystkich i od razu, ale jest to mały jakby przekrój tego, co posiadamy w klubie, na czym jeździmy, kto lubi, jaki typ motocykla, jaki model, markę i upodobania.
Z tego tak naprawdę pokażemy Wam wiele odcinków, czyli zajmiemy się różnymi motocyklami, ale dzisiaj na jakich motocyklach się skupimy?
W większości skupimy się na motocyklach dużych, ciężkich turystykach, kruzjerach, jak również mamy kilka motocykli przeprawowych, czyli to są motocykle enduro, bo tak to można nazwać, i typowe motocykle do jazdy po mieście, czyli tak zwane nakedy.
Będziemy mieli możliwość porozmawiania z właścicielami, czy tak naprawdę są zadowoleni z tych swoich motocykli i co byś powiedział wstępnie o tych, które dzisiaj będziemy prezentowali?
No, w większości są to motocykle, jak to nazwać, motocykle, które mają duszę w sobie, mają serce, które wymagają niesamowitej pieszczoty, żeby je doprowadzić do czystości. Sam efekt czyszczenia tego motocykla, doprowadzenia, żeby to wszystko było błyszczące, zajmuje mnóstwo czasu, więc Jest to jednocześnie i przyjemność, i pasja, no i chęć pokazania się, że ten motocykl jednak wygląda i ten właściciel dba o niego. A wyścig zbrojeń, bo tak to nazywamy, w klubie jest niesamowity, więc w momencie, kiedy ktoś już coś posiada nowego, nowy dodatek, nowy gadżet, jak my to nazywamy, no jest wyścig zbrojeń i pozostali również dążą do tego, żeby było inna rzecz, bardziej zaskakująca, bardziej efektowna. W większości te motocykle są to motocykle, które używamy do turystyki, do podróży, bo my jako klub nie skupiamy się głównie na terenie naszego miasta, tutaj okolicy, tylko wyjeżdżamy. Organizujemy sobie wyjazdy, głównie po Polsce organizujemy, żeby coś zobaczyć, przejechać. No ten nasz kraj jest też ładny, jest dużo miejsc, w których ludzie nie byli, a motocykl jest jakby taką częścią, która no jeszcze wzbudza zainteresowanie i ciekawość.
No to nie wstydźmy się może określenia, że to jest, jeżeli chodzi o wielkość tych, które dzisiaj zaprezentujemy, taki dom na dwóch kółkach.
Można to tak nazwać, że jest to dom na dwóch kółkach, aczkolwiek no, te motory mają też swoje mankamenty i myślę, że chłopaki o nich powiedzą.
Teraz dlatego przeniesiemy się właśnie do właścicieli tych motocykli. Witam, jak masz na imię?
Stanisław.
Jestem Łukasz. Ile już lat masz ten motocykl?
To znaczy ten motocykl ma czwarty sezon, jest to Honda Goldwing 1800, rocznik 2006 rok. No, przejechałem na niej niewiele, bo zaledwie praktycznie jakieś w granicach 40 tysięcy kilometrów. To jest taki mój motocykl praktycznie do takiej jazdy, jak to nazywam, w koło komina. Tym motocyklem jeżdżę tylko praktycznie po kraju, na takie spotkania raczej takie kameralne. Po prostu do innej jazdy mam inny motocykl, który do jazdy turystycznej mam Hondę VFR 800, która po prostu bardziej mi odpowiada, jeżeli chodzi o walory jezdne. Chociaż to jest typowy, ciężki, duży motocykl, który naprawdę ma dobre walory jezdne, ale ja jako, bo może inaczej powiem, moje po prostu jakby po prostu parametry takie fizyczne mnie gdzieś bardziej odpowiadają motocykle sportowe. I dużo już przejechałem, bo przejechałem na Hondzie VFR, przejechałem praktycznie bez mała 100 tysięcy kilometrów. No i same dalekie trasy, które mi po prostu ten motocykl bardzo leży. Wracając do motocykla Honda Goldwing, no niestety jest to po prostu, można powiedzieć, flagowy motocykl Hondy. Jest to ciężki motor, bo to waży w granicach 400 kg.
Dwumiejscowy.
To oczywiście dwumiejscowy, z nawigacją, z dobrym wyposażeniem, bo te motocykle praktycznie wszyscy seryjnie mają nawigację, wsteczne biegi, po prostu taki, może taka ciekawostką jest właśnie dla Goldwinga, że to jest chyba tylko Goldwing i BMW ma wsteczny bieg. No i no, Samo przejście, że te 400 kg, które waży motocykl, no gdzieś przestawić czasami byłoby ciężko, nie? No, jeżeli by jest to osoba, która jest po prostu słabsza fizycznie, no niestety, no jakichś tam troszeczkę szutrowych drogach jest to problem. No to bardzo wspomaga właśnie taki jakiś manewrowaniu w ciasnych kątach. No. Co by tu więcej powiedzieć o tym?
Na pewno o wygodzie, no przecież nawet mamy tutaj podłokietniki, no o co chodzi?
Bo jest to dodatkowe wyposażenie, nie? No, są to, jak w tym motocyklu są założone podgrzewane siedzenia, podgrzewane manetki, po prostu no, nadmuchy jeszcze dodatkowego, głośniki, wiadomo, radio, interkom, takie rzeczy, to te motocykle posiadają praktycznie, można powiedzieć, seryjnie, no.
Głośniki.
To zależy też, która wersja, nie? No i praktycznie no, motocykl, można powiedzieć, elegancko się spisuje, duży komfort jazdy jest na tym motocyklu. W deszczu praktycznie nie ma problemu, bo już powyżej 80 na godzinę, no, opływ powietrza i po prostu tak powoduje, że deszcz przelatuje nam nad głowami. Także nie pada.
Czyli nie pada na was?
No oczywiście, ale mówię, jest minimalna prędkość, no przynajmniej trzeba mieć 80 na godzinę. Wiadomo, jak stoimy <laughs> na światłach, no to wiadomo, ale podczas jazdy niestety.
Czyli obalamy ten mit, że w deszczu motorem nie ma sensu jeździć.
To znaczy się nie, ja praktycznie przyjechałem, bo jeżdżę, to jest teraz mój 11 sezon, na motocyklu przyjechałem dosyć sporo, bo w tej chwili przyjechałem ponad 300 tysięcy, objechałem dużo, bo objechałem tak dużo. W porównaniu z moimi kolegami, przyjaciółmi, którzy przyjechali dużo, dużo więcej, bo mają duży. No ja bym tam przyjechałem, bo ponad 300 tysięcy. To jest moja hobby, moja pasja. Ja po prostu cały wolny czas poświęcam motocyklom. Praktycznie można powiedzieć, że przez pół roku trwania sezonu każdy bez mała wyjazd jest to wyjazd gdzieś tam w trasę. No nie ma, wyjeżdżam w piątek, wracam w sobotę. Jakieś dwa wyjazdy są dalsze, gdzieś tam za granicę, jedziemy gdzieś na wypoczynek. Po prostu jest tak, że wypoczywamy praktycznie na motocyklu. No. Ostatnio, no, muszę powiedzieć, no tak jak ten rok ostatni taki wyjazd, no dalszy robiłem Hiszpanię, Portugalię, objechałem trasę ponad 9000 km, robiłem to w 2 tygodnie. Może to jest śmieszne dla kogoś, ale mnie po prostu bawi jazda. Ja po prostu nie lubię jeździć, jak co niektórzy tutaj, nie ubliżając moim kolegom, gdzieś w koło komina. Ja po prostu wsiadam na motor, żeby przejechać minimum 200 km. To jest takie dla mnie takie po prostu minimum.
I na pewno jesteś już swojego motocykla pewien.
To znaczy się, no pewien jestem, tak, bo praktycznie na takie wyjazdy, tak jak tutaj jest u nas w Polsce, jest mały problem. Jest problem przykładowo, żeby dobrze poubezpieczać motocykle. Nie chcą, nie mamy takich przykładowo jak firmy ubezpieczeniowe, jakiś assistance, takie rzeczy, to po prostu no, jest problem, bo oni po prostu nie zapewniają to, co ja bym chciał od jakiejś firmy ubezpieczeniowej uzyskać. I niestety na takie wyjazdy, jak my jeździmy, to motocykle muszą być praktycznie bez mała stuprocentowe. Wiadomo, dzisiaj nie ma problemu na zachodzie, żeby ten motocykl naprawić, ale jeżeli się jedzie grupą, wyłamuje się jedna osoba, deorganizuje cały wyjazd całej grupie, więc to muszą być motocykle naprawdę Przygotowany do trasy, do wyjazdów, a muszę powiedzieć, przejeżdżając tyle kilometrów, nie miałem żadnej takiej przygody, jeżeli chodzi o awaryjność motocykla. Jeżdżę praktycznie przeważnie na samych Hondach, także naprawdę te motocykle można spokojnie polecić każdemu po prostu motocykliście, bo naprawdę te motocykle się bardzo dobrze spisują.
Jest ze mną Paweł i Andrzej, a to ich motocykle, chopper Cruiser. Czym się charakteryzuje taki motocykl?
Charakteryzuje się przede wszystkim tym, że nie ma żadnego plastiku w tym motocyklu. Jest dużo bardzo nikli. Jest to motocykl,
Czyli jest to solidny motocykl,
solidny motocykl, przede wszystkim odkryty, tak? Różni się od tamtych poprzednich motocykli, co przed chwilą oglądaliśmy, tym, że no tutaj niestety w deszczu zmoknie, nie ma podgrzewanych siedzeń, nic takiego, to jest typowy taki kultowy motocykl.
ale też mają swój klimat.
Oczywiście, jak najbardziej. To jest kultowy motocykl.
Powiedz mi, Pawle, co tak naprawdę włożyłeś już w swój motocykl? Jakie inwestycje poczyniłeś?
Nawiązując do tych kultowych motocykli, co kolega powiedział, to jest motocykl, akurat my mamy takie same motocykle, jest to Honda VTX 1800, jest to jeden z lepszych i mocniejszych w tej chwili chopperów, cruiserów na rynku, którym się jeździ. Nasze motocykle są już tak w miarę ubrane, to znaczy wszystkie dodatki, które my tu wkładamy w swoją pracę, po prostu to wynika z tego, że po prostu jesteśmy jak gdyby zakochani w swoich motocyklach. No chodź, pokażę Ci, co dołożyłem do tego motocykla. Tak samo jak kolega, to podstawowa rzecz w takim motocyklu to dobry gmol, nie? To też chodzi o bezpieczeństwo takiego motocykla.
Czyli co, jakbyś się wywracał, to cię chroni.
Tak, tu opiera się po prostu noga, jest bezpieczne kolano, wtedy wiadomo, nie gwarantuje stuprocentowej to jakieś tam bezpieczeństwa, no ale jest już to ochrona nogi. Tak samo tylny gmol, który też jest bardzo ważny dla pasażera, których wozimy, nie? No wiadomo, szyba, takie rzeczy, aerografy, które mamy na błotniku tutaj, no inne rzeczy, stopki, no jest tu mnóstwo rzeczy, których po prostu no, w seryjnym po prostu produkcie tego nie ma, nie?
A powiedz mi, Pawle, Przecież szyba ta nie jest wcale jakaś wielkiej, wielkiej różnicy od tamtej szyby tego motocyklu, który był wcześniej pokazywany, ale na tym idzie zmoknąć, a na tamtym nie, nie rozumiem.
Nie, to ja rozumiem. Ta szyba moja to jest taka typowy dodatek motocyklowy. Tamta szyba jest odpowiednio wyprofilowana, ułożona, plastikowa i tak dalej. Aerodynamika w tamtym motocyklu jest zupełnie inna jak w tym. To są motory, tak jak tu kolega powiedział, otwarte. Nas tu wali deszcz, łapie nas zimno i tak dalej. Tu nie ma podgrzewanych rączek.
A na was chyba to nie działa, co?
Nie, tu nie ma po prostu złej pogody, jest tylko źle ubrany motocyklista, nie? To tylko chodzi, nie? Trzeba dobrze się ubrać i na wszystkim można jeździć i odpowiednio sobie dawać radę, nie?
A powiedz mi o przyspieszeniu.
Znaczy ten motocykl akurat mój ma 120 tam koni i on ma momentu chyba 150 Nm. No jest to motocykl naprawdę dosyć zrywny, wyrywny, porównywany do...
Czyli ile ma gdzieś do setki?
Wiesz co, że nie wiem ile on może złapać, ale około 3-4 sekund mi się wydaje, że tak...
No i tak naprawdę waga jego?
Waga jego to jest około 350-380 kg, zależy czy zatankowany i tak dalej, nie? No, tak to wygląda.
A bak widzimy, że ma potężny.
Bak to 20 litrów benzyny, nie na wiele to starcza, bo spala około 7-8 litrów, także jak zwykły, prawdziwy samochód w zasadzie, no bo to pojemność 1800 to z czegoś ta moc musi wynikać, nie? Jest to też tak, że tak to wygląda, nie? No ale bawimy się w to, jak, nie wiem, dorośniemy kiedyś kupię takiego może plastika, nie? To się tak nazywa, nie? Na razie rajcują nas mniej kolegę chromy i dodatki aluminiowe i takie rzeczy, nie?
Masz również, widzę, miejsce, w którym możesz gdzieś tam na wyjazd sobie coś schować.
Tak, piwo, tak, i takie różne rzeczy, nie?
No, chociaż nie masz takiego podstawka na piwo jak w tamtym.
Mam, kolego, tam jest taki podstawek i widzisz, tam w tej chwili no, to może tego nie ujmujmy, to taki przerywnik taki, który
Aha, ale widzimy wodę. Żeby nie było.
normalnie wozimy tam piwo.
Jest flaga polska, proszę państwa, jesteśmy w Polsce i tego się nie wstydzimy.
Oczywiście nasze logo klubu Quo Vadis mamy w rejestracji podświetlane.
Następny motocykl jest to
Yamaha Trackstar.
Yamaha. Macie tutaj jeszcze jakąś inną Yamahę, czy nie?
Jest kilka Yamaha.
Ale czym się charakteryzuje twój motocykl?
No jest to chopper. Ma z tych chopperów, co tu jest, jeden ze słabszych silników, bo to jest 650. Aczkolwiek do podróżowania i do jeżdżenia w takim rozsądnym trybie jest wystarczający.
I który to jest rocznik i ile ma mocy?
To jest 2000 rocznik i ma około 55 koni.
Czyli tak naprawdę wystarczy do takiej spokojnej, dostojnej jazdy.
Tak, wolnoobrotowy silnik z dużym momentem obrotowym.
I również jeździ z tobą twoja małżonka. Jest tutaj wygodnie?
Bardzo wygodnie. Naprawdę w tym roku przejechaliśmy trochę kilometrów, bo byliśmy nad morzem. No i powiem, że 500 kilometrów spokojnie można wysiedzieć.
Od jak dawna jeździsz?
No jeżdżę dopiero ten rok, czyli ten sezon, tak ale w ogóle to jeździmy dużo wcześniej, tak, bo mąż zmieniał motory, przerzucał tam już od młodych lat swoich, także zmieniał je i jest pasjonatą, to jest jego życie i uwielbia jeździć.
A mąż? Czyli wykreślacie ze swojego życia samochody, czy nie?
To znaczy nie, samochody to podstawa, samochody też są bardzo często zmieniane, bo tak rok, 2 lata i już jest nudne i już trzeba coś tam zmienić, także to jest jego pasja, motory, samochody, uwielbia w tym jeździć, wariować, no i robić przede wszystkim, bo też się tym zajmuje.
Czyli tak jak drodzy widzowie widzieliście, to jest dla tej pary ich 5 minut, dzięki którym tak naprawdę, dzięki którym motocyklom mogą sobie poświęcić, spędzić razem czas i naprawdę gdzieś wyjechać, gdzieś podróżować. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku jazdy próbnej. Wchodźcie na naszą stronę www.tv-trwam.pl. Tam zobaczycie wszystkie odcinki naszego programu, a już za tydzień kolejne motocykle. Zostańcie z nami koniecznie.